2269. Tyle zgonów odnotowano od stycznia do grudnia ubiegłego roku w Urzędzie Stanu Cywilnego Słupskiego Ratusza. Do maja włącznie liczba miesięcznych zgonów przekraczała 200. Najbardziej dramatyczny był marzec z 251 osobami zmarłymi. Do jesieni liczba zgonów była o kilkadziesiąt miesięcznie niższa, choć nigdy nie spadła poniżej 130. W grudniu natomiast ponownie przekroczyła 200. Fale wzrostów i spadków liczby zgonów pokrywają się z falami pandemii koronawirusa. 2021 rok był kolejnym z wyraźnym wzrostem liczby zgonów słupszczan. Dla porównania rok wcześniej było ich 2000, a we wcześniejszych latach liczba zgonów nie przekraczała 1800. W całym 2021 roku przybyło też 1574 najmłodszych słupszczan. To o prawie 270 więcej niż rok wcześniej. Lekarze położnicy najwięcej pracy mieli w sierpniu, gdy odebrali 167 porodów, w lipcu i wrześniu było ich tylko nieco mniej, bo ponad 150. A tylko raz w ubiegłym roku, w styczniu, słupszczan urodziło się mniej niż 100, bo dokładnie 99. I choć liczba urodzeń rok do roku wzrosła, to jest wciąż dużo niższa niż liczba zgonów.